Gdy myślano już, że Szczecin zostanie kolejny raz pominięty przez rząd w ważnych dla nas decyzjach, okazało się, że nie. W środę nasze miasto odwiedził wicepremier Janusz Piechociński, by ogłosić dobrą nowinę o rozszerzeniu stref ekonomicznych.
To pozwala uatrakcyjnić przyciąganie kapitału zagranicznego i uruchamiać inwestycje kapitału polskiego, także tutaj w mieście Szczecinie.
Podczas spotkania z wicepremierem obecni byli prezydent miasta, marszałek województwa, posłowie i politycy lokalni. Wszyscy byli wdzięczni za to, że strefa ekonomiczna zostanie utworzona w Szczecinie.
Wczoraj rząd podjął długo oczekiwaną przez nas decyzję o rozszerzeniu dwóch stref, Mieleckiej Strefy Ekonomicznej oraz Kostrzyńsko-Słubickiej Strefy Ekonomicznej, które to strefy będą już w niedalekiej przyszłości działały w Szczecinie. To długo oczekiwana decyzja, bo dzięki temu nasz region wzbogaci się o prawie 60 hektarów obszarów strefowych.
Kilka tysięcy nowych miejsc pracy w Zachodniopomorskim to najważniejsza wiadomość tego dnia. Rozszerzenie specjalnych stref ekonomicznych o 60 hektarów daje możliwość rozwoju Szczecina.
Na terenie województwa zachodniopomorskiego mamy 836 hektarów dostępnych gruntów, które są często uzbrojone i mają status specjalnych stref ekonomicznych. Prawie 400 hektarów to są grunty już obecnie zajęte, na których dzisiaj toczy się produkcja. Mamy nadzieję, że kolejne decyzje również przed nami, że będzie to wzmacniało potencjał i przyciągało inwestorów z zewnętrznych, ale również, że będzie to potencjał, który będzie do wykorzystania przez naszych rodzimych zachodniopomorskich przedsiębiorców.
O strefy ekonomiczne w Szczecinie zabiegało wielu szczecińskich polityków i posłów w Sejmie. Decyzję rząd uzasadniał koniecznością rozwoju i utworzenia miejsc pracy w Zachodniopomorskim.
Europa jako całość niestety nie jest najbardziej atrakcyjnym terenem do inwestowania z wielu powodów. Polska w dalszym ciągu na tym tle wypada bardzo dobrze. Jesteśmy ciągle w pierwszej trójce wszystkich rankingów, a myślę, że po tej decyzji o wydłużeniu stref, a także teraz o zmienianiu i poluzowaniu możliwości wsparcia dopuszczalnej pomocy publicznej w programie wspierania inwestycji o istotnym znaczeniu dla gospodarki, odbudowujemy to i wyjdziemy zdecydowanie na pierwsze miejsce.
Strefy ekonomiczne powiększono na obszarze całego Pomorza Zachodniego. W Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej powstanie 115 hektarów gruntów. Dzięki tym zmianom powstanie około 4000 nowych miejsc pracy. W gminie Goleniów ma powstać około 135 miejsc pracy, a w gminie Nowogard zatrudnienie znajdzie 727 osób.
Zależy nam na tym, aby po tych decyzjach poszły kolejne. W sposób szczególny chcę Państwa poinformować z satysfakcją, że to otwiera zupełnie nowe możliwości oddziaływania także w zachodniopomorskim dla Agencji Inwestycji i Informacji. I myślę, że to będzie taki istotny element. No i myślę, że te decyzje dotykające nowych inwestycji muszą ciągnąć za sobą bardzo potrzebne zadania infrastrukturalne.
W Szczecinie strefa ekonomiczna obejmuje dział przeładunkowy i produkcyjny z dostępem do żeglugi. Dzięki temu 1300 osób znajdzie pracę. Belgijski inwestor już deklaruje budowę fabryki tworzącej wielkie elementy, np. do dźwigów.